Dzisiaj ekologiczna propozycja Kasi Kwiatkowskiej dla zakochanych. Z przyczyn technicznych w filmie wystąpiła Kasia Kwiatkowska, ale głos podkłada zupełnie inna Kasia. Dobra wiadomość, komentarz można wyciszyć. Propozycja dla romantycznie zakochanych lub po prostu dla ludzi z fantazją. Do wyznania miłości tym razem będziemy potrzebowali gazety oraz drut. W tym wypadku czym gorszy szmatławiec, tym lepiej. Do skręcania będzie potrzebny patyczek do szaszłyku. Zwróćcie uwagę, żeby był okrągły, bo wbrew pozorom większość z nich nie jest. Kryterium sukcesu, tak jak i w miłości, to dobry początek. Patyczek ustawiamy pod dość dużym kątem i bardzo mocno skręcamy. Gazeta musi ściśle do niego przylegać. Dalszą część rurki skręcamy, obracając tylko patyczkiem. Końcówkę sklejamy byle jakim klejem do papieru. A teraz będzie potrzebny drut długości takiej jak nasz patyczek papierowy. Jeżeli długości się nie zgadzają, należy przyciąć jedno bądź drugie. Zginamy w połowie, skręcamy końcówki i modelujemy kształt serca. Gdy uznamy, że organ ma już właściwy kształt, możemy zacząć go owijać. Rurki przedłużamy, wkładając jedną w drugą. Do tej operacji klej nie jest potrzebny. Gdy rurka jest złośliwa i nie chce wejść w koleżankę, użyj przemocy. Zgnieć i na pewno wejdzie. Takie ekoserducho może zostać wręczone jako samodzielny dowód miłości, ale jeżeli kogoś stać i chce na bogato, to może go dołączyć do ślicznego bukiecika. Bo taki bukiecik z własnoręcznym handmade'em to już jest zupełnie inny bukiecik.